Siema, gramy sobie w The Binding of Isaac Repentance, gramy dzisiaj Lostem. Wylosowało się, w ogóle pomyślałem sobie, ej, może bym zagrał Lostem? Lost nie jest wcale głupią postacią. Ale stwierdziłem, dobra, niech się wylosuje jakaś postać, zobaczymy, kim będę grać. I wylosował się Lost, więc tak czy siak i tak muszę nim zagrać. Fajna postać ogólnie, ja ją dosyć lubię. Dosyć ciężka, niestety jest one hitowcem. Raz oberwę i zdycham. Oj, to było ryzykowne, ale warto było zaryzykować. W ogóle muszę się pochwalić. Pierwszy raz od 100 lat dosłownie odsłoniłem okno, bo zawsze mam zasłonięte, nie potrzebuję światła zazwyczaj w pokoju. Jest dużo łatwiej mi pracować, kiedy mam zasłonięte. I teraz mi tak oświetla ekran. Ale przynajmniej w pokoju jest teraz tak ładnie. Dosłownie, tylko trzeba by było jeszcze okno umyć. No, trzeba by było. A i przy okazji, jeżeli film wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, komentarz, przy którym przypnę serduszko, a jeżeli jesteście nowi, zapraszam do subskrypcji. Odcinki w miarę regularnie. Nie ma słowa w miarę regularnie u mnie, nie ma w ogóle słowa regularnie. Ja nawet nie wiem, co znaczy regularnie. Nie wiem, nie potrafię po prostu, nie potrafię. Jakoś tak próbowałem wiele razy i nigdy nie wychodziło. Dobra, co my tu mamy? I mamy Obsessed Fana. Nie wiem, czy ja bym chyba nie brał. Tylko że to jest... A nie, on po prostu za mną lata. A, to nie, to mogę wziąć. Myślałem, że to jest ten, który jak oberwę, to dopiero się odpala. The Moon. Oraz The Emperor. Wybucham. Oj, tabletka. Random. HP up, tears down. Super, straciłem tylko tearsy. Tak, dobra tabletka, bardzo dobra, tak, dobra. The Emperor sobie wezmę. A jeżeli wejdę do jakiegoś curse roomu i na przykład, jak to się mówi, random oberwę, to zawsze można użyć sobie The Emperor i przeżyć. Oczywiście później walczymy z bossem, ale można. Tears up. O, i to mi się podoba. Odzyskałem moje tearsy, mogłem tamtej nie brać w ogóle tabletki. Najpierw chyba ciebie bym ubił. Jesteś bardziej denerwujący. Bo speedrunuję, nie? To jest ten problem. Tamten jedynie co tu sobie jeździ randomowo. No, cześć Larry, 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 Larry Junior. Larry, Larry. Ja już to kiedyś chyba mówiłem, ale Larry Junior to jest dobra, dobra nazwa. Dobry nick. Gdzie bym chciał iść? Mogę iść na Mega Szatana. Mogę iść na bossa. O, na bossa, żebym się pospieszył, to było dobrze. Mogę iść na matkę, mogę iść na Delirium. W ogóle hasza mam zrobionego. Poszedłbym na wszystko po trochu. Może na The Beasts? Albo na matkę? Na matkę pójść naszym kolegom? Tak czy inaczej, pójdę sobie na alternatywne, bo i tak jestem na one shota. A tam darmowy przedmiot mamy z bossa, prawda? Jeżeli pójdziemy, to możemy sobie bossa wziąć, rozpykać bezproblemowo. Bardzo was nie lubię, przez to jak strzelacie beznadziejnie. Ale do przeżycia. Tearsy lepsze i będę się cieszył z życia, dosłownie. I przydałoby się jeszcze znaleźć treasure room. Tak. The Emperor użyję sobie raczej dopiero na kolejnym pięterku. Byłoby najłatwiej wtedy, od razu bossa, byśmy znaleźli, byśmy zdobyli z niego przedmiot, zobaczyli, co to za boss przede wszystkim. I byłoby wszystko wyśmienicie. Dałbym ci pieniądze, gdyby nie fakt, że jest prawdopodobieństwo, że ty mi nic nie dasz za te 9 coinów. Myślę, że takie 15 to jest taki safe point do kupienia od niego przedmiotów jakikolwiek. Mogę się mylić, ale tak mi się wydaje, że takie 15 to on zazwyczaj coś daje. Chyba że ma się pecha, to wtedy on za 40 coinów i tak nic nie da.
Nie lubię tego bossa, przez to, że jak on się kręci, to tymi swoimi ziomkami potrafi rzucać we mnie. No jak nie zauważę i nie jestem w stanie ominąć, to jest ciężko. Dobra, byleby tych ubić. Kupy muchowe trzeba też poubijać, też nie są zbyt ciekawe. Nie jest za dobrze, w ogóle nie jest dobrze. Nie no, łatwy bosik. Na tej postaci turbo łatwy bosik, jedynie co musimy robić, to tak naprawdę stać i strzelać. Każdy inny by się turlał, jak on by się kręcił. Ej, czemu ty tak strzelasz do mnie, przyjacielu? O Jezus. Było bardzo niebezpiecznie do oberwania. Nadal jestem przy życiu. Bardzo nie lubię niszczyć kup. Zawsze muszę trafić w tą kupę i ją zniszczyć. Akurat tą z muchą, nie? To jest najgorsze. Dobra, to jest już jego koniec. No zgiń, proszę cię, umrywaj. Teraz pytanie. Co ja bym chciał uzyskać nim? No, w teorii idę na... Może boss rush? Na boss rusha nie zdążę, idąc na alternatywne raczej. Mega szatan? Binki? Kozak i ten. Dobra, zazwyczaj chodzimy ostatnimi czasy. Ostatnio byliśmy na Satanie, poszliśmy na Satana. Zazwyczaj chodzimy na matkę lub The Beasts. Więc pójdziemy na matkę lub The Beasts. Myślę, że możemy iść na matkę, skoro już będę miał odłamek noża. To wchodzę. Wchodzę jak najbardziej. Abaddon, damage up, speed up jak najbardziej. Idziemy na matkę, więc biorę te Devil Deal, bo jakbym szedł na Mega Szatana, to oczywiście tylko i wyłącznie Angel Roomy. Uj, to bym dał, ale ty mnie zabijesz. Harlequin Baby, okej. Okej. Spróbujmy. Może być ciekawie, może być fajnie. Tu nie mam Secret Roomu. Gdzie bym mógł mieć? Koło sklepu i koło tego Sacrifice Roomu. Idę sprawdzić. No, a nie mam bomb. Nieważne. Myślałem, że mam jakąś bombę jeszcze jedną. Ile mam damage? 5,80. Fajny damage. 3... O, ale pieniędzy wysypało. 3,50 tearsy też nie najgorzej. Kostki nie użyłem, ale mam na razie dobre przedmioty, więc chyba na razie nie będę używać. No mógłbym na Harlequin Baby w teorii użyć kostkę, mógłbym na Obsessed Fanem użyć kostki, ale no nie potrzebuję. Nie jest to aż tak bardzo dla mnie wymagające w tej chwili. Dobra, bardzo cię nie lubię. Ja już to chyba wiele razy mówiłem, że bardzo nie lubię Min Mina. Przez sam fakt, że jest Min Minem. Ale to poszło łatwo, Perfection jak najbardziej. Speedball, okej. Dapa jakiegoś, Prince Crowna, nie będzie działać na mnie. Musiałbym mieć serce na banana, a nie mam. Nie. Nie. Jest zasada. Nigdy nie bierz Eye of Occult. Taka jest zasada i jej się będę trzymać. Eye of Occult jest tragicznym itemem, jest beznadziejny przez to, że ma naprowadzanie i wzięcie Brimstone'a jest już zabójcze. Piercing shoty jak najbardziej. Ostatnio ten przedmiot, jak ktoś oglądał, to wie, w poprzednim odcinku. Graliśmy sobie Lazarusem, Tainted Lazarusem i dostałem ten przedmiot w Am Error, w którym on się zamienił na jakiś random item, który był bardzo potężny. Health up, fire rate, ale speed down. Ej, w sumie fajna karta. Tylko pytanie, to jest tam na minutę, nie? Dobra, o tyle dobrze, że jak na minutę to mogę wziąć. Bardzo chętnie bym poszedł do sklepu. Ale raczej nie wyczaruję sobie aż tylu. Speed up kolejny. Raczej nie wyczaruję sobie aż tylu coinów, żeby coś kupić, ale mógłbym, no mam 6 kluczy, to w sumie na oślep. Dobra, idę na ślepo. Idziemy w dół. Oj, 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 panie, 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 co pan się tak rzuca?
Ała! Ojej, ja prawie umarłem tam. No, jeszcze tutaj oberwę. Nie, no super, umieram. I'm dead. Dobra, wyszedłem. O, stresująca situation. W ogóle ta postać jest fajna, jeżeli byśmy poszli na The Best, bo zawsze mogę sobie ten odłamek noża po prostu nie brać. Taka ciekawostka. Mogę go zamienić. Dobra, Min Min, chodź do mnie. Czy ja bym chciał na ciebie używać? Nie chcę na ciebie używać tej karty. Ta karta jest mega potężna i no nie na tobie. Wszyscy inni tak, na tobie nie. Damage up. Okej. Grow Hormones. 7 damage'a na piętrze, w sumie trzecim Downpour. Bo mieliśmy basement i mamy teraz to. Kluczyk, nie wiem, po co idę tutaj. Ale wejdę do sklepu. Dwa coiny do ogarnięcia to jest turbo proste. Tu mam secret roomik. O, nie mam tu secret roomu. O, to niespodzianka. Czyli koło lustrzanego mógłby być. No, mógł być. A tu mamy bardzo fajny item, który mi zwiększa pick-upy z skrzynek. Więc pospieszyłbym się gdziekolwiek. Znalazł kilka coiników. I się cieszył. Ojej, nie otworzę tego przejścia. Ale źle, ale źle. Jedna bomba, tu wejdę jak najbardziej, screw tears upa jak najbardziej. Użyjmy sobie, bo czemuż by nie, na minutę mamy tearsy większe. Aż 5,70, to jest bardzo dużo. Dobra, dobra, na spokojnie. Znowu się kręcisz jak bęben w pralce. Tu, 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 tu. <gasps> Berwałem. I'm dead. Dobra, nie, Lil Bluba jestem w stanie chyba pokonać na oberwaniu. A ja nie widzę przeciwników tutaj. O kurczę, pieczone. Nie fajnie. Pociski z nieba są najgorsze, bo ja nie wiem, gdzie one lecą. Mamy dwie bomby, jak najbardziej wezmę. Wezmę, wejdę. I mamy nic ciekawego. Tu będzie prawdopodobnie zejście w dół. Spróbowałbym tabletki może. Speed up jest syfem, ale feromony oraz I can see forever. Nice. O, wiedziałem, że to będzie secret room. O, idealnie. Coiny się znalazły. Teraz super secret room sobie znajdziemy na spokojnie za chwilę. Zszedł nam Tears Up z karty, a nie, nie wybuchnę ciebie. To nawet nie próbuję. May your troubles. Wezmę sobie mój pick-up. Więcej pick-upów, dodatkowe dwa klucze. Idziemy na kolejne piętro. Nie przejdę na kolejne piętro, nie mam bomb. Czyli idziemy prawdopodobnie na The Beasts. Nie jestem w stanie chyba ogarnąć sobie bomb wystarczająco dużo. Ajajajajaj. Nie fajnie, bardzo nie fajnie. Musiałbym mieć w tej chwili w sumie szczęście i dostać kilka bomb naraz. Cześć panowie. Wiemy o tym, że guzików się nie klika w takich pomieszczeniach, ale ja kliknę, bo jestem szalony. I o, ten, umiejętnościowy. Tabletka. Relax. Okej, troszeczkę się zesrałem. Eternal Heart, jak w ogóle 10 dosłownie, 1/100 szansy, nie? Chciałem powiedzieć 10% szansy, ale 10% to jest dużo. 1/100 szansy, że dostanę Eternal Hearta z kupy. Co tu się dzieje? Chociaż mam zwiększone szczęście, też racja. Też racja, mam szczęścia 10. Uj, uj, uj. Random tabletki, łykam wszystkie bombsarki. Super, super. Speed down, potrzebuję teraz klucza. Gop, okej, I can see forever. Bardzo mi się nie podoba fakt, że potrzebuję klucza. Teraz potrzebuję bardzo dużo kluczów. Pheromone? Pheromone. O, to na cały pokój działa. Myślałem, że to działa tylko tam, gdzie ja ten pierdnę. O, to niespodzianka. Dobra, mamy klucz, jest dobrze. Jest bardzo dobrze. Teraz dostałem 20 bomb, o dziwo. To jest secret room? Tak. Oj, ile pieniędzy. Ile pieniędzy. Idę do treasure roomu. Tam jest bardziej przydatne. Zoom, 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 zoom. Kiban. Nie, przyjacielu, nie. Little Chubby jestem jeszcze w stanie wziąć.
Ogólnie przy 10 szczęściu chyba nie miałbym problemu z tym, żeby zamieniać sobie przedmioty. Nie wiem. Może to zawsze działa 50% szansy, niezależnie od naszego szczęścia. W takim razie to prawdopodobnie kolejna zmiana po prostu nie dała mi itemu. Speed downa nie chcę, tu mamy HP up syf. Luck up, ale nie potrzebuję. Fajnie, jakbyśmy sobie za coś jeszcze innego zamienili. Kolejne 50 bomb. No tak jak mówiłem, mieć pecha i nie mieć bomb w poprzednim piętrze jest git. Mieć teraz 50 bomb i 0 kluczy, super. Tak myślałem. A zazwyczaj druga zmiana jest już tam tą zmianą końcową, niestety na tym przedmiocie. W ogóle jak dobrze pamiętam, to w zwykłym Isaacu było tak, tym flashowym Isaacu, tym pierwszym. Zawsze było tak, że zwykła kostka po prostu była w stanie nie dać itemu, co było straszne. Ale tak było po prostu. Później ją zamienili na Eternal Hearta. Ten Eternal D6, prawda? Na początku zwykła kostka tak działała, jak ta Eternalowa. Niestety, niestety, tamten Isaac był bardzo ciężkim Isaaciem. Ale grałem, przeszedłem, 100% uzyskałem i ja ci kręcę, ile bomb dostaję teraz. Trochę niepotrzebnie, ale okej, rozumiem. Rozumiem, że mi się to może przydać. Przydałby mi się 3 klucze. Tak, 3 klucze mi są potrzebne. Bo bym sobie ewentualnie wszedł do sklepu i do ten. Co to? Amnezja, super, lubię, lubię. Trail, przyjacielu. Łatwy bosik też. Brimstone'ujesz? Nie, nie, po prostu stałeś sobie jak głupi, rozumiem. A mógłbyś w moją stronę lecieć? Fajnie by było. HP up nie chcę, <laughs> nic nie zostało. Mam jeden klucz, więc użyję go na tam. Na sklep go zużyję. I dostanę walkę z Greedem. Oj, tak, mogłem się domyślić tego, że to będziesz ty, przyjacielu. 500 coinów. No i niestety jednego klucza nam zabrakło. Szkoda, szkoda niestety. Dobra, super secret room miałem, więc spadam stąd, wybucham sobie przejście, idziemy po drugi odłamek noża. Ta postać bardzo łatwo może uzyskać ten odłamek noża niestety, bo niestety, albo stety, kurczę, powinienem się cieszyć. Bo lata, nie? Każda postać latająca, czy to Azazel, czy Lost. To po prostu sobie przebiegają tamtędy na wywalenie. Holy Water fajny item. Bardzo go nie lubiłem. Trzecia strzykawa, ale strzykawki mi dają... Może za dużo stats downów mi dać, się boję troszeczkę. Ale strzykawa mi daje tylko HP upa, to nie chciałbym. Trzy bomby też troszeczkę syf. No teraz już jestem prawie pewny, że no mamy sytuację, w której zwyczajnie tracę item, ale może jeszcze coś się uda z tego ugrać, fajnie by było. Bardzo fajnie by było. Fajnie też by było, jakby ta postać była w stanie... O, Lil Dumpy. W sumie Lil Dumpy sobie wezmę. O, Goathead. Dobra, cyk, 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 cyk. A fajnie, jakby ta postać po prostu brała te czerwone serca i to by nic mi nie dawało. To by było mega przyjemne, bo dzięki temu mielibyśmy sytuację, w której zwyczajnie na przykład przedmiot, który kiedy biorę czerwone życia, daje mi stats upy, byłby przydatny jakkolwiek. Dobra, to sobie wlecę po prostu, nie chcę mi się później wracać, szukać tych guzików. Mam 1000 bomb, więc się o to nie muszę martwić. Mój speed się skończył. Gdzie mój speed jest? Jezus, ten, no nie, naprawdę. Edmund, proszę cię, usuń, usuń ten moment, on jest niepotrzebny. Daj, nawet jakbyś miał dać jakiegoś bossa, daj bossa po prostu do pokonania dodatkowego. Ale nie dawaj momentu, w którym... Chociaż boss też by po czasie był męczący. Ale nie no, dać moment, w którym po prostu lecisz z jakąś babą na plecach.
Szczególnie Lostem. Nie no, Lostem to jest jeszcze przyjemne. Każdą inną postacią to jest męczące. O nie, ona uciekła, klucz. Trochę useless klucz. Oj, zdąży uciec. <laughs> Nawet nie szarżowała, ona już się poddała, ona wiedziała, że nie zdąży. Ona już powiedziała, a ciul, tam nie idę. Mam dosyć. <laughs> Pozwalniam się. O Jezus, ten przeciwnik. Ten przeciwnik. Dobra, mamy sporo kluczy mam. No, to jest mega zarąbiste. Tam jest druga kupa kamienna. Bardzo niefajny przeciwnik. Ałała. Oberwałem mocno. Mam ten. Kostkę załadowaną, więc idziemy jeszcze raz spróbować na challenge roomie. I no trudno się mówi. No szkoda, szkoda, że mi ten item zniknął. Do sklepu bardzo chętnie bym poszedł, przyjacielu ty mój. I dostałbym przedmioty, proszę bardzo, przedmioty dostać chcę. A dostanę skrzynkę. I w niej nic więcej. Kolejny guzik, nic mi nie zmieniający w tej chwili. Ciekawe, czy jeszcze raz mogę tam w teorii wlecieć. Nigdy nie sprawdzałem. I co by się stało, jakbym tam wleciał drugi raz? Dobra, cię wybuchnę, cię wybuchnę, dodatkowe coiny. Serca. Dobra, idziemy bić bossa. Jezus, cię bardzo nie lubię. Jesteś znienawidzonym przeze mnie bossem. O, tu jeszcze żyjecie. Oj, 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 oj. Bardzo nie lubię tego bossa. Bo nie mam dzisiaj jak zjeść mojego samosa. Dobra, druga fala z ten skończona. Ja bym została może w takim miejscu, żeby random nie oberwać. Oberwałem! No nie, ja dyntkę teraz łapię. Dobra. Ciebie też bardzo nie lubię jako przeciwnika, jesteś niefajnym przeciwnikiem. Okej. O nie, tam coś żyje z przodu. I to wybuchacze jeszcze. Oj. Na kamieniu. W miarę po środku jak sobie stanę, to jestem w miarę bezpieczny. Nie chcę mówić, że na pewno bezpieczny, bo to jest... Różnie bywa z tą grą. Randomowo może mi zrespić jakiegoś przeciwnika z tyłka. O Jezus. Czy ja cię pokonałem? Tak. Bombiarze. Niefajni przeciwnicy. Pokonałem go. Glasa i biorę damage upa. Where, where, where. Gdzie jest ten Devil Deal? A tu jest. Jeszcze ja go nie widziałem. Nic ciekawego. Zmiana? O, pakt fajny. Damage up, tears up. Pakcik zdobyty. Co ja bym chciał? A, sklep chcę z tego piętra jeszcze. No mam 7 kluczy, 63 coiny. To jest kosmiczna ilość coinów, prawda? A jakbym dostał jeszcze jakiegoś Brimstone'a i Sawmilka, to już w ogóle bym się cieszył jak kupi do sera, że jestem dobrym wojownikiem Teksasu. 8,20 damage, fajny damage'ik. Tam jest jeszcze jeden gdzieś jeżdżący. Wiedziałem. O, nie, myślałem, że jeszcze jeden jest. Klucz data miner, nie, to jest notch axe, nie chcę. Szukamy czegoś przydatnego. Alabaster box. Ale nie chcę przedmiotów aktywnych. Body in box jak najbardziej wezmę. Jest to przemiana w Conjoina. Stopwatch, o Jezus, jak dobrze. Co mamy jeszcze? Blanket nie chcę. No, Blankarda w sumie. PhD. Ej, spoko, mam sporo tabletek. Teraz troszeczkę żałuję, że nie wziąłem Buggy Pills, tak? To się chyba nazywa ten item? Wiecie, te gówno, co zamienia wszystkie karty nam w tabletki. Bym brał. O właśnie, chciałem sprawdzić jeszcze, czy mogę wejść tam, czy na przykład mam zablokowane wejście. A, to jest bardzo interesujące. Czy mogę wjechać? Nie mogę, ale mogę wybuchnąć to przejście? Też nie, czyli zawsze. Zawsze mi się zamyka. Okej, fajnie wiedzieć.
Idę na bossa, idę, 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 idę na bossa. Muszę przejść tym przejściem śmiesznym. Oddaję życie. Jedno wystarczy oczywiście dla tej postaci. No i tak ona nie może stracić życia. Na szczęście, że to tak wymyślili, bo wtedy tą postacią nie dałoby się zrobić tej matki. Nie byłoby opcji takiej nawet. Cześć, przyjacielu. O jacie, ale wkurzenie. Mam 50 bomb, więc sobie wykorzystam. Syf, przedmiot. Oj, oj, oj. Lakapik, dwa klucze. Ale w sumie nie mam przedmiotu aktywnego. Znaczy nie mam trinketa, więc biorę. Nic ciekawego. 300 śmiesznych bombek. Ale bym się popłakał, jakbym tam oberwał i to by był mój koniec odcinka. Ja bym skończył, ja bym po prostu skończył, ja bym miał dosyć. Coiny, klucze, klucze, coiny. Rosary nie jest mi przydatne. <clears throat> Monkey Paw jest syfem. Bad Penny też jest słabe. Fast Bombsy nie chcę. Słoik. Wow. Słoik to potężny item. Nie, prawdę powiedziawszy, słoik jest spoko, jakbym nie miał przedmiotu aktywnego. To nawet wziął, bo to nie jest jakiś bardzo zły item. To jest taki item, który jest w miarę okej. Ale w innym przypadku, no, niestety. Ej, mógłbyś go przestać leczyć, przyjacielu ty mój? Mógłbyś w ogóle zginąć, też by było fajnie. Śmieszne bomby. To sobie wezmę. Idziemy zamienić przedmiot w treasure roomie, może coś wyleci tym razem. <clears throat> Serafin, przemiana w Conjoina, super. Biorę na ślepo. Nawet bym się nie zastanawiał, nawet jakby, nie wiem, był to tragiczny item, to bym wziął, bo przemiana w Conjoina. Ale w sumie nie jest to słaby przedmiot, jest to tragiczny przedmiot, ja go nie za bardzo lubię. Ale no, przemiana w naszego tutaj chopa z trzema oczami. Mega pomysł. O, mam coinów. Jest kurczę 10 stopni dzisiaj i ktoś pali w piecu i to jeszcze śmieciami, które wlatują mi przez moje otwarte, piękne okno, które otworzyłem, żeby powdychać świeżego powietrza. Feromony. Ciebie się trochę spodziewałem, szkoda, że quarter <gasps> mogłem zamienić. Czasami nie używam mózgu, ale wtedy bym nie dostał w ogóle, a jestem w stanie na kolejnym piętrze dostać jeszcze jeden sklep. Pytanie, czy na tym kolejnym piętrze będę... O, ty chamie! Czy na tym kolejnym piętrze jestem w stanie dostać cokolwiek jeszcze innego? Przejdę się po piętrze. Mam 21 minut. I w teorii boss rusha powinienem dostać, chyba że na tych piętrach nie mogę, a to jest mauzoleum w ogóle jeden. To żartowałem w sumie? A jak ja miałbym... A, że dobra, już wiem, jak ja miałem ich pokonać. Cztery skrzynie. Stapler. Stapler i damage upa jeszcze dostałem. Kozak itemy. Biorę wszystkie na ślepo. O Jezu, cię nie lubię. Staplera chcę. Ej, Keeper Sack! Znaczy w sumie Soul of Keeper bardziej niż Keeper Sack. Ale kozak, biorę. Coiny darmowe. Nie będę używać, bo mam w sumie 100 coinów teraz, a do sklepu by się zaszło na kolejnym piętrze. Ale giga item. Dobrze, że poszedłem w sumie. Ej, mega zarąbiście poszło, naprawdę się cieszę. 99 coinów, ja już obrwałem tam, nieważne. I tak się wyleczę. Mega dobrze idzie. Czy ja miałem... Nie, w tym sklepie miałem grida. O, dlaczego? Oj, przepraszam. Misklik. O nie, ubiją jak najszybciej. Wiedziałem, że oberwę. Wiedziałem, że oberwę. Co ona robi? Co ty robisz, babo? Zdychaj. Boże, jak ja jej nie lubię. Jak ja jej nienawidzę. Co mamy? Nic ciekawego. Tu sobie użyję kostki. O Jezus, Martial Law. Przemiana w Serafina. Lewiatana. A to nie jest jakiś tam najgorszy item, więc wezmę. Placenta, totalnie useless, ale nie załaduję już nigdzie przedmiotu aktywnego, więc no wezmę, co mi szkodzi. Idziemy sobie dalej. No niestety, nie wszystko idzie po mojej pięknej myśli, a szkoda. Szkoda, szkoda. Niestety, tak to nie jest ładnie. Nie jest dobrze.
Dobra, Material Law. Oh yeah. Ej, Material Law jest taka gierka, z tego co kojarzę. Taka mini gierka darmowa, możecie sobie pograć. No, jestem pewny, że jest taka gra. Grałem, ogrywałem, co dostanę? Algis, The World co użyjmy, czemu by nie? Co to mam jeszcze? Hangman, Temperance, nic nie chcę. Idę oczywiście do sklepu, bo się najbardziej mi to przyda. Po to mam swoje coiny. Ej, bombiarza dostałem! Chłop z bombą na głowie. XDDD. Oj, oj, ojciu, nie lubię tych przeciwników. Nikt ich nie lubi. Maszyna do zmiany przedmiotów, dlaczego? Champions Belta Damage Upa. Dobra, użyjmy tego Soul of Keeper, no bo co mam innego z tym zrobić, no. Nie będzie przecież, prawda, leżeć i kwiczeć na mnie. Szybki treasure room, szybki bosik i do domu. Tururururu, tururururu, turururu. Coś za guzik tam był, ale nie wiem. Albo mi się wydaje, że był tam guzik. Też tak jest taka opcja. I found pills. A se tu użyj, a co? Idź stąd. Idź stąd, cwaniaczku ty. Treasure roomik, mam nadzieję, że coś dobrego. Proszę, daj mi coś dobrego, chociaż raz w życiu. Scooper. Deadbeard. Wow, item, którego właśnie sobie zdałem sprawę, że to jest item, którego nie użyję. Jest to item, którego nie jestem w stanie użyć, bo nigdy nie oberwę tą postacią. Czyli syf przedmiot. Ale już pomyślałem, że to jest dobry item. Nie wiem, w głowie mi się urodziło zarąbistość tego itemu. Niestety była to kłamstwo. Secret roomik tutaj maybe, albo niżej? Nie, tu chyba. Missing no, nie chcę. Plus 2 lucka immune to. Czekajcie, bo dostałem jakieś powiadomienia. Super bank do mnie pisze, że mogę kredyt wziąć. Mam odporność na ogień, na confusion, na fear and poison effect, okej. Okej, w ogóle 15 lucka. Poważnie odporność na ogień? Czy jak teraz w to lecę, to nie oberwałem. Chyba że ogień taki wypluwany przez przeciwników, jak na przykład właśnie ten. Sprawdźmy to. Nie oberwałem, tak czy siak. To wydaje mi się karta. Blood Clot wezmę, chociaż nie wiem, czy ja chcę się bić z tymi bossami na tym piętrze. Dobra. O Jezus! Dobra, I'm dead. Strollowałem sobie gierkę. Ale jestem stupido. Ale jestem stupido. A ja nie ucieknę stąd teraz. Oj, wiedziałem. Nie, no nie gram, naprawdę. Jestem tak tępy, że to jest szok. No nie, nic nie zrobiłem. Strollowałem sobie gierkę, po co ja tam wchodziłem? No cóż, było miło, ale się skończyło. Widzimy się w następnym odcinku. No i trzymaj się!